Pamiętasz dzień utworzenia swojego konta na Facebooku? Jeśli tak jak ja, nieuchronnie zbliżasz się do swoich trzydziestu urodzin, to pewnie już od kilkunastu lat jesteś użytkownikiem tego serwisu. Następny w kolejce jest Instagram, TikTok, LinkedIn, Twitter, wszystkie bardzo dobrze poznane pożeracze czasu. Ale także źródło inspiracji, wiedzy i rozrywki. Warto także i naszą wirtualną przestrzeń czasem posprzątać. Zacznijmy od podstaw. Mam do Ciebie kilka pytań. Zajrzyj do swoich sociali i sprawdź, czy Twoje zdjęcie profilowe na Facebooku jest aktualne i spójne ze zdjęciem w tle. Czy na bieżąco aktualizujesz informacje o obecnym stanowisku pracy i krótkim opisie swoich obowiązków na LinkedIn? Czy zaglądasz czasem do obserwowanych kont na Instagramie i usuwasz te, które już od dłuższego czasu nie przykuwają Twojej uwagi? Jeśli przynajmniej na jedno pytanie odpowiedziałeś nie, to z chęcią wprowadzę Cię w świat porządków w mediach społecznościowych. Rozpocznij od selekcji osób i stron, które obserwujesz. Dotyczy to Instagrama, Facebooka i LinkedIna. Bardzo ważne jest, aby nawet w internecie otaczać się treściami, które nas inspirują, motywują i rozwijają. Nasze gusta i potrzeby się zmieniają. Być może pół roku temu fascynowały Cię rośliny, ich pielęgnacja, ciekawe okazy. Cała twoja tablica na Instagramie była zielona. Teraz pochłonęło cię szydełkowanie, robótki ręczne i właśnie kończysz swoją pierwszą torebkę z pomocą instagramowego twórcy. Zrób miejsce na to, co interesuje cię dzisiaj, i ogranicz to, co w danym momencie zeszło na inny plan. Ustal jeden dzień w miesiącu, w którym przejrzysz obserwowane konta i klikniesz unfollow w tym, które od dawna nie zainteresowały cię swoimi treściami. Zrobisz przestrzeń dla nowych twórców, którzy aktualnie są dla ciebie inspirujący. Nie ma sensu obserwować sto kont. Lepiej wybrać kilkanaście, ale wartościowych. Zaktualizuj swoje dane. Ten punkt jest szczególnie ważny w przypadku LinkedIna. Jeśli zależy Ci na budowaniu własnej marki, to profil w tym serwisie powinien być dopracowany na sto jeden procent. Tutaj liczy się przede wszystkim aktualność informacji o Tobie. Rozpocznij od dodania profesjonalnego zdjęcia profilowego, bez filtrów ze Snapchata, oraz zdjęcia w tle. Super jakby zdjęcie w tle odnosiło się do Twojego stanowiska pracy. N P. Jesteś agentem nieruchomości i masz własną firmę. Dodaj zdjęcie mieszkań i swój logotyp. To będzie wisienka na torcie Twojego profilu. Nie pomijaj swojego opisu.
Kilka słów o tobie, twojej pracy i pasji jest mile postrzegane przez rekruterów oraz potencjalnych klientów. Pamiętaj o aktualizacji stanowiska pracy i informacji o ukończonych kursach i zdobytych certyfikatach świadczących o posiadanych przez ciebie kompetencjach. Opuść zbędne grupy na Facebooku. Jesteś w grupie zrzeszającej mieszkańców osiedla, na którym nie mieszkasz od kilku miesięcy, a może wciąż wyświetlają ci się porady o pielęgnacji włosów, ale tylko przewijasz, bo ten temat już ci się znudził. Czas na porządki. Takie posty tylko niepotrzebnie zajmują miejsce na twojej tablicy, czyli także i czas, najcenniejszą wartość twojego życia. Gdy zajrzysz do zakładki ze swoimi grupami, to może się okazać, że znajdziesz tam prawdziwe perełki, o których istnieniu dawno zapomniałeś. Grupy szkolne to klasyk. Wypisz się z nic nie wnoszących newsletterów. Obserwując twórców w social mediach, często zapisujemy się na ich newslettery. Powodem tego zwykle jest możliwość pobrania darmowego e-booka albo udział w organizowanych webinarach. Gdy dany twórca wypada z naszego kręgu zainteresowań, to warto też zrobić porządek w subskrybowanych newsletterach. Twoja skrzynka mailowa odetchnie i nie będziesz musiał przekopywać się przez kilkadziesiąt wiadomości, żeby znaleźć to, co Cię interesuje. Zastanów się, czy faktycznie potrzebujesz być obecny w każdym kanale. Facebook, Instagram, TikTok, Twitter. Czy faktycznie potrzebujesz ich wszystkich? Statystyki pokazują, że Polacy średnio spędzają w social mediach prawie dwa godziny dziennie. Scrollujemy czekając na autobus, jedząc, w kolejce w sklepie czy lekarza, i najgorsze, spędzając czas ze znajomymi i rodziną. Czasem warto się wylogować, odpocząć. W mediach społecznościowych twórcy slash marki zarzucają nas ogromem różnych informacji. Postaraj się czasem od tego odciąć. Może jakieś wyzwanie? Dzień bez zaglądania do social mediów, cały weekend, tydzień. Porządki są ważne. W twojej internetowej przestrzeni także. Pamiętaj, że po kilku miesiącach zawsze możesz wrócić do danego twórcy i kliknąć follow. To nigdy nie jest bilet w jedną stronę. Źródła: H T T P S dwukropek slash slash średnio zaawansowane P L slash jak zrobić porządek w social media slash H T T P S dwukropek slash slash dorisin social media com slash wiosenne porządki social media slash H T T P S dwukropek slash slash blaber P L slash lifestyle slash mindfulness. Na twoim wallu social media porządek i lepszy dostęp do informacji slash.